Magda Adamowicz, dobry wieczór. Po znacznym ochłodzeniu teraz czas na upały. Końcówka wakacji będzie więc gorąca, ale uwaga, bo aura jednocześnie będzie dynamiczna i zmienna. Na początek jednak przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Polska pozostaje teraz pomiędzy dwoma różnymi układami. To wyż z nad Ukrainy, ale także niż z nad Oceanu Atlantyckiego. To właśnie one będą wpływać na pogodę w Polsce, a front atmosferyczny tylko muśnie regiony północno-zachodnie. W związku z tym na ogół będzie słonecznie i pogodnie. Ale jednocześnie zbliża się do nas układ baryczny niskiego ciśnienia, Erin, który nieco namiesza nam w pogodzie. Po pierwsze zmieni cyrkulację powietrza na południową i południowo-zachodnią. W związku z tym z każdym dniem będzie cieplej, a chłód, ten arktyczny, który jeszcze niedawno był w Polsce, jest już wyparty daleko nad Skandynawię i nad północno-zachodnią Rosję. Ta noc będzie na ogół pogodna, choć przelotne opady deszczu mogą pojawić się jeszcze na Podlasiu. Uwaga, bo w drugiej części nocy na północnym wschodzie możliwe również mgły i zamglenia, które lokalnie ograniczą nam widzialność do 200 metrów. Chłodno. Na termometrach tylko 5 stopni w Suwałkach, 9 w centrum, 8 w Łodzi, a najcieplej będzie w Szczecinie, tutaj 12 stopni. W ciągu dnia na ogół będzie pogodnie i bez opadów, choć jest niewielkie ryzyko wystąpienia przelotnych, symbolicznych opadów deszczu na Pomorzu Zachodnim. W pozostałych regionach bez opadów, a na termometrach coraz wyższe wartości, coraz cieplej. 18 stopni prognozujemy w Suwałkach, ale już w centrum kraju od 23 do 26 stopni. Najgoręcej jednak będzie we Wrocławiu, tutaj 29 stopni w cieniu. Wiatr umiarkowany z południowego wschodu, a ciśnienie idzie w dół na barometrach w Warszawie 1002 hektopaskale. Ale w kolejnych dniach stabilizacji nie widać. Będzie gorąco, będzie nawet upalnie, ale też zmienna i dynamiczna aura będzie nam towarzyszyć. W czwartek na zachodzie przelotne opady deszczu oraz wyładowania atmosferyczne. W pozostałych regionach jeszcze pogodnie, a na termometrach od 24 nawet do 32 stopni w centrum. Również piątek zapowiada się upalnie, ale już tylko na południowym wschodzie. Tutaj 31 stopni, 27 w centrum, a 23 na Pomorzu Zachodnim. W całym niemal kraju przelotne opady deszczu, a na Dolnym Śląsku i Suwalszczyźnie również burze. Później pogoda zacznie się stabilizować, ale jeszcze nie w sobotę. W sobotę deszcz i burze prognozujemy w centrum oraz na wschodzie. Na Pomorzu Zachodnim przelotny deszcz. Na termometrach nieco niższe wartości od 23 do 28 stopni, ale niedziela zapowiada się przyjemnie, wręcz idealnie pogodowo. Tutaj bez opadów, sporo, sporo słońca, a na termometrach od 23 do 27 stopni. O pogodzie to dzisiaj wszystko, a za chwilę uwaga.